No i dupa z tego wyszła. MexicanoTV znowu was wita. Serbii! Serbii! Serbia. No i dupa z tego wyszła, kurde, bo nacisnąłem nie tak przycisk, bo rozmawiałem z kolesiem i kurde, nie tak się wcisnęło coś, nie. Serbia to Serbia, musi być czapka. Koniecznie. Dobra, będziemy teraz to przygotowywać wszystko, nie? To wszystko, co gotowałem wcześniej. Także będzie trochę zabawy. Na bank. Jestem tego pewien. No nie no, to wyszło pyszne. Nie wiem jak wyszło. Oczywiście nie wziąłem, kurde, tej. Nie wziąłem, słuchajcie, łyżki, kurde, no. Łyżkę muszę cezakową wziąć. No jestem z powrotem, MexicanoTV. Witam was z łyżką cezakową. Ponieważ muszę odcedzić teraz czosnek od tłuszczu. I mam nadzieję, że mi się to uda. Wygląda to przepysznie, powiem wam szczerze. Szczerze wam powiem, że przepysznie to wygląda. Ale to wszystko pokażę wam dopiero jak... Kurwa, jak wyłączy ten. No, dobrze. Jeszcze muszę pokroić, kurczę, warzywa. He, się przykleiły i pospadały mi. <laughs> Pospadały mi warzywa. Łajzy. Wiadomo. Sorry, ale jak w Serbii, to w Serbii. Serbia jest tylko jedna. No i dobrze, tak zrobimy. Ewa, ucz się. Ucz się, Ewa, bo ja żyć wiecznie nie będę. Ja wiem, że ty gotujesz dla siebie, a nic do tego nie mam. Absolutnie. Ale ucz się. Będę musiał jeszcze to rozkroić, to mięso. Żeby pokazać, jak w środku wygląda. Nie wiem, jak ja to zrobię. Jakim cudem natury. No, bo to już jest koniec gotowania. Słuchajcie, naprawdę to jest koniec gotowania. Szkoda, że nie widzicie tego. Zaraz pazury poobcinam.
Trzeba będzie to posprzątać wszystko. Stąd zabrać i posprzątać. Bo gotowanie na podwórku, nawet jak po serbsku, to jest ciężko, ciężko, ciężki klimat. Przydałoby się rozkroić mięsko. Dosłownie. Czy ja dam radę to zrobić? Ja nie wiem, bo to kurde, ono dosyć grube jest. Ja dam radę. Elegancko. Elegancko wychodzi, że osoba, która dla mnie wynajmie pokój, to będzie mogła się takimi daniami. <laughs> Kurwa. <laughs> Uciekła mi ta jedna cytryna. Zaraz druga ucieknie. Będzie mogła takimi daniami, tu nie wiem, tu jest z tej strony, czy z tej strony lepiej pokazać, jak to wygląda. Tu macie czosnek, macie pomidora, macie cytrynę, która jedna mi uciekła. Chuj tam w dupę. I tak, kurde, jest w skorupce. O. Także osoba, która wynajmie, to będzie takie dania jadła razem ze mną. Oczywiście, mówię, jest schab w śliwce. Tak to wygląda mniej więcej. I pozdrawiam już jeszcze raz. No sorry, że dwa materiały, ale musiałem rozmawiać z kolegą. Decha. I nie to nacisnąłem, co trzeba. Także trzymajcie się, Mexicano jest tylko jeden. Trzymajcie się.